Tatiana Okupnik pokazala dzieci w nowym teledysku, tej pory sumiennie strzegla ich prywatności. Tatiana Okupnik znana jest publiczności głównie dzięki zespolowi Blue Café, z którym związana była przez 6 lat. To właśnie ona śpiewała hity, którym we wczesnych latach dwutysięcznych zasilały ścieżki kultowych polskich filmów romantycznych. Przez lata uznawana była też za jedna z najlepszych i najbardziej rozpoznawalnych artystek w kraju. Mimo wielu sukcesów, jakie odnosiła, Okupnik postanowiła odłożyć karierę na rzecz życia rodzinnego. Przypomnijmy, że prywatnie piosenkarka jest spełniona mama sześcioletniej Matyldy i pięcioletniego Tymka, którzy niedawno wystąpili w jej nowym teledysku. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Tatiana jest artystka, która nie boi się poruszać tematów tabu związanych z pologiem i trudami macierzyństwa. Swoje życie filozoficznie określa mianem puzli, które wcale niełatwo jest ułożyć. O tym z kolei zaśpiewała w nowym singlu rozpoczynającym nowy etap jej kariery. Puzzle to kolejny po Mama idzie druga utwór, jakim Okupnik zapowiedziała swój powrót na salony. Puzzle powstało mniej więcej 2 lata temu. Pisząc je, myślałam i czułam, że powoli części mojej układanki zaczynają znajdować swoje miejsce. Chyba nawet przebiegła mi przez głowę myśl, że niedługo wszystko ułożę. Minęło trochę czasu i czytam ten tekst inaczej. Te puzzle układają się cały czas. Dochodzą nowe fragmenty, a niektóre odchodzą. Cała układanka ciągle się zmienia. Są dni, kiedy wszystkie części pasują do siebie jak u lali takie. Kiedy nie mogę znaleźć brakujących elementów. I to jest ok, mówiła o piosence. Ballada od niedawna dostępna jest w serwisach streamingowych wraz z minimalistycznym klipem pozwalającym skupić się na tekście piosenki. Tam też artystka postanowiła wystąpić z dwójka swoich dzieci, które w ten sposób zadebiutowały w mediach.